Siemanko, witajcie, bitwy na żywo 122 TM, czyli czołg, który możecie kupić od niedawna, bo od początku marca za obligacje. Za 8000 obligacji możecie zdobyć taką oto premkę 8 poziomu i dzisiaj zobaczymy, czy jest ona warta zachodu i jak spisuje się obecnie w wocie. Oczywiście ten czołg był dostępny już jakiś czas temu, nie wiem, 2 lata za maraton, z tego co kojarzę. No i generalnie tutaj w miarę wszystko jest ok, natomiast brakuje uszkodzeń na minutę, czyli jednego z najważniejszego parametrów, jakby nie patrzeć, bo tutaj ładujemy 13 sekund działo, które strzela za 390. Ja zostałem wykryty przez LC1, ale to nie jest jakiś wielki problem, bo my mamy naprawdę ładnie zajętą mapę, to znaczy te czołgi, one już mnie nie widzą, jestem poza zasięgiem rysowania dla nich, więc to, że ja dostaję spota, ja ich nie widzę, to oni też mnie nie widzą. Jak na chwilę podjadę, żeby strzelić, tu prawdopodobnie LC już mnie nie zaświecił, ja mam ich bokiem, no to ładnie strzelam. Coś się delikatnie też mnie laguje, nie wiem, czy to widzicie, czy to wina serwerów, czy mojego internetu, ale to jasno też sugeruje, że LC prawdopodobnie jest na przykład tu w jakichś środkowych krzakach, albo gdzieś po mojej lewej bardziej jeszcze podjechał, a ja tu sprytnie skorzystałem z takiego nasypu i stąd oddaję strzały. Nie wychylałbym się aż tak mocno i głęboko w tych sektorach, gdybym nie wiedział, co się dzieje na naszej flance, na tej linii 1, którą tak mocno wygraliśmy, bo gdybyśmy tu nie mieli tyle czołgów, które wypychają te wszystkie czołgi, gdyby nie było informacji na temat tego, ile oni mają tam pojazdów, to aż tak ochoczo bym nie podjeżdżał, bo to mogłoby się skończyć nawet pewną śmiercią, jeżeli tutaj gdzieś dostaniecie spota, oni mają dużo czołgów w tej linii, to wtedy giniecie, a tak to Felice za bardzo zasięgu na mnie nie miało. Zobaczymy, czy teraz jestem wykryty. Tak, jestem wykryty i ewidentnie ten LCK wjechał na przykład w te krzaki, w te krzaki, albo któreś gdzieś po środku, może nawet tu wjechał. No jest taka szansa, niestety ja nie jestem w stanie go tak wyczyścić, ale nasz LTTB jak najbardziej może. I LCK będzie musiał oddać na przykład strzał, albo właśnie oddał strzał. <laughs> I pytanie, jak on to zrobił, że nie dostał spota? Jeżeli to zrobił tak, no to raczej niwelujemy wszystkie krzaki, które są tutaj i bardziej bierzemy pod uwagę krzaki, które są w tej mini wiosce na środku. Ale dobra, my tu gadu gadu, a bitwa już jest 5-2. Miasto wygrane. Oni mają coraz mniej czołgów, więc coraz mniej czołgów potencjalnie, które może do mnie strzelić. Ta strona medów nie wygląda jakoś tragicznie. Ja wiem, że jadę na otwartym terenie, ale przypatrzcie się, że zaświeciłem LCK, który strzelił raz. Nikt do mnie prawdopodobnie nie strzeli. Może jakiś jeden czołg, który teraz się wychyli, a nadal większość będzie poza zasięgiem widzenia.
I tu mogłem sobie pozwolić na taki ofensywny wjazd. Okej, LCK nie ma, rewelacja. Teraz schowam się tylko i wyłącznie za most, żeby nie zbierać od niszczycieli. Uuu, lala, te dwa TDki Charioter i RHM miały bicie. No i nie fajnie, co się skończyło jednak, a wydawało się, że będzie tak dobrze. Natomiast nasze T95 podjeżdża. Zaraz ten RHM, pewnie Charioter dostaną spota. Tak jest, mamy Chariotera, skupiam to działo. Cyk. Chciałem powiedzieć, że strzelam, trafiam i przebijam, ale jednak nie. Zaletą 122 TM na pewno jest też penetracja, 233, wszystkie parametry są całkiem w porządku. Tylko z tego co pamiętam, tu zasięg widzenia jest słaby jak na meda, bo 370 bazowo z wentylacją i perkami pod spota to nie pozwala nam na osiągnięcie 445 metrów spotowania, co jest trochę malutkim minusem, no ale też nie taką wielką tragedią. Czy polecam ten czołg? Myślę, że to może być ciekawa opcja dla osób, które lubią medy, ale na pewno nieraz będzie was irytować ten fakt tych słabych uszkodzeń na minutę i to pewnie zobaczycie w tym odcinku, że w starciu bezpośrednim z niektórymi medami to jest bardzo odczuwalne. Ale co by nie mówić, to jest taki czołg, że tu się wychylisz, dasz pestkę, tu możesz coś pancerzem odbić, wieżą. W gruncie rzeczy nie jest to jakiś tragiczny czołg. Ja uważam, że nawet z tych za obligacje jeden z lepszych medów, bym powiedział, bo jest dosyć uniwersalny i na wyższych tierach można coś nim posnajpić i te parametry właśnie pozwalają na to. No a zarobkowo i screeny tutaj tej bitwy są przed wami. Jeżeli szukasz jakiejś nowej gry, chcesz podarować komuś prezent, a może kartę podarunkową, albo jakieś doładowanie do playa, to możesz to zrobić na Enebie. Teraz jest specjalna oferta, na przykład karta podarunkowa do Playa o wartości 100 zł, możesz ją kupić za 85 zł, klikając tutaj i dodając ją do koszyka, a ponadto, jeżeli przejdziecie do koszyka, no tu usunę jedną, i wprowadzicie kod PLDEAL, to macie dodatkowe 8% zniżki na wszystkie karty podarunkowe czy subskrypcje na Enebie. Myślę, że oferta jest ciekawa, bo za 78 zł mamy kartę o wartości stówki na Playu i może to być dobry moment na doładowanie waszych na przykład kont na konsolach, Xboxie, Steamie. Sprawdzajcie oferty dla siebie, też są najlepsze gry. Na nie niestety kod w tym momencie nie obowiązuje. Oferta jest ważna do 10 marca do godziny 13, do wartości 150 euro i 3 zamówienia z jednego IP. Więc sprawdzajcie koniecznie z mojego linku w opisie czy w komentarzu. Udanych zakupów i łowów. Przepraszam was, że było tak ciemno, ale nie włączyłem jednej lampy. Mam nadzieję, że jakoś to przeżyliście. Losowanie na dziesiątki. My jesteśmy tą ósemką. No to co, podjazd z prawej chyba, AMX-50B jest, po drugiej stronie też jest beczka. Jestem ciekaw, jak ta bitwa się ułoży. Oj, ten AMX chyba chce się wychylić i to wydaje mi się, że się dobrze dla niego nie skończy. Zobaczymy zresztą zaraz sami.
Miał chyba sporo szczęścia, bo dwa razy odbił. Okej, ma jeszcze 1200 HP i chyba dwa strzały. Trochę się boję tej flanki. Też ze mną lis podjechał. Mamy ISA 3-2. Zobaczymy w tych krzakach, jak to wyjdzie. T54 Lightweight podjeżdża. To jest fajny znak. A ja tu zobaczyłem Skodę, zobaczyłem gwardzistę. Gwardzista stąd szybko nie ucieknie. Powiem wam tyle, że to będzie chyba dobry moment, aby się jednak trochę cofnąć. Brakuje nam jakiegoś czołgu z tyłu przy czerwonej linii. A ja będę dobrym wyborem do tego. Obawiam się o tego AMX-a, bo to jest 10. tier, który może bardzo szybko nam wyparować i będzie brakować takiego 10. tieru w tych bitwach. IS-3-2 to fajna opcja, żeby zatrzymać coś na tej flance, ale oni mają Rhino. Rhino jest większym zagrożeniem. No i ta strona będzie przegrywać, co by nie mówić. No najlepszą opcją jest to, żeby się wycofać. Szkoda, że mi Lis tyle HP teraz stracił, bo on szybko padnie, a ja potrzebuję czołgów, które mają dużo HP, które będą podświetlać to, co się tam będzie dziać. Jest Burask. Fajnie byłoby już oddać jakiś strzał, bo i tak długo ładuje. No i mamy 393, bezpiecznie oddany strzał. No i teraz ta Skoda gwardzista niestety, ale kończą nam Lisa. Mogę strzelić do gwardzisty, tylko potrzebuję jeszcze trochę czasu. Trafiam, 401, rewelacja. Rhino wjechało już bardzo głęboko. Ja go mogę obijać, tylko potrzebuję tych uszkodzeń na minutę do tego, bo czas ładowania jest przeogromny. Szelma na dobicie. Dobra, musiałem skończyć tą szelmę, bo to zawsze jakiś light, który zrobi kółko, gdzieś może podświetlić. My widzę, że fajnie utrzymaliśmy się na plaży. Torino jest też pięknie do bicia, wręcz bokiem. Nic tylko strzelać, 420. DBV tu w ogóle podjechał, Skoda, no mam ich jak na patelni. To, żeby się wycofać, było bardzo rozsądne i fajnie przeczytane z mojej strony. Wybieram gwardzistę, bo jest na spocie, trafiam 406, elegancko. Tłuczemy sobie te czołgi. Teraz pora na DBV, 5 sekund do przeładowania. Z tego co pamiętam, tu nie było jakichś świetnych pocisków odłamkowych, ale zaraz to sprawdzę i dokładnie wam powiem. 62. Penetracji na złocie jest 299, no i tu już mówiłem wcześniej 233. No fajne, szybkie te pociski, 1368 metrów na sekundę. No i co by nie mówić, utrzymaliśmy tę flankę na pewno. Teraz to my możemy na przykład podjechać i tam rozdawać karty, ale myślę też o tym koncepcie. Koncept ma tylko 500 HP, nie wiem, czy ktoś go wyciągnie. Jakby nie patrzeć, te czołgi, które teraz mocno oberwały, one mogą zacząć się cofać i cofnąć się na przykład tam na zerówkę. I myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu... O, może tu koncepta jeszcze strzelę, bo wieży? Nie, nie trafiłem. Będzie szukanie okazji gdzieś po tych innych flankach, gdzie będzie łatwiejsze to przełamanie. A na przykład zupełnie olanie tej flanki będzie rozsądniejsze, bo oni teraz zrobią to, co my zrobiliśmy, czyli oni się cofną i będziemy wjeżdżać pod ich gotowe lufy. Jakby te czołgi nie są na to gotowe, że my dojedziemy gdzieś, zaskoczymy. Natomiast koncept będzie bardzo denerwować.
AMX dostał, cofka, idealnie, nic nie zebrałem za to. Takich wymian potrzebujemy, szkoda, że nikt go nie dobił. No i w sumie ta bitwa ucieka nam, bardzo nam ucieka, bo już wydawało mi się, że jest wszystko ładnie ogarnięte, a tu jednak tak do końca nie jest. I fajnie by było, jakby Leopard podjechał, wtedy w dwójkę wychylamy się i go kasujemy z typem. Natomiast nie wiem, co robi Leopard. Nie wiem, czy ja mam jakieś inne opcje. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze. Jeżeli my pojedziemy po Leopardu, no to koncept się odwraca i strzela do nas w plecy. A Leopard idealnie tu podjechał, tylko niestety Leopard nie strzelił mi w typa, tylko strzelił do mnie. A typa, jak widzicie, wyrzuciło. Bardzo mi będzie na rękę, jeżeli on strzeli do typa. Tak, strzelił do typa. Ja dojeżdżam. Niestety, tu może podjeżdżać RHM Borsig, bo on jest bez spota. Ja mam coraz to mniej czasu. Im szybciej zajmę się tym Leopardem, tym lepiej dla mnie. Na całe szczęście on nie trafia. Okej, ten typ się nagle obudził. Więc nie wiem, o co tu chodzi, ale nie narzekam. Brakowało nam takiego czołgu. Teraz dobijam, mam nadzieję, że RHM gdzieś mnie tu nie zaskoczy. Pewny strzał, super. Odwracamy się i wspieramy lodówkę z konceptem. Tu MX, okej, lodówka strzeliła, a MX, czy on będzie jakoś głęboko się wychylać? Tak, będzie, jest na salwę od nas. I AMX ginie. Czy to jest do wygrania? <laughs> Oj, wątpię. Chociaż mają Kilanę i Borsika, które mają całe HP. Dobra, spróbujemy tu obronić Częstochowy, jak to mawia klasyk. Chciałem dobić gwardzista, ale niestety było widać tylko wieżę. Zaraz mi typ padnie. W tego typu sytuacjach te uszkodzenia na minutę no są najważniejsze. I niestety, ale będzie tego brakować. Dobra, dobijam gwardzistę za Morakiem. Tu mi wyjedzie Skoda z prawej. Skoda, szkoda, może zdjąć mnie na magazynek, więc wybieram chyba to SHPTK. Aha, Szkoda już jedzie. No niedobrze, no to jest koniec. Zgąskowałem, ale Szkoda się raz odbiła, natomiast Kilana dojeżdża. Nie ma szans. Nawet jakby nie wiadomo, jaki miałbym ten DPM, to nie było opcji tego wygrać, ale i tak fajnie chyba bitwa rozegrana przeze mnie, taka przemyślana, tu cofnięcie, tu z lewej strony szukanie opcji, ale no nie udało się tego wyciągnąć. Studzianki, mamy dwa czołgi, które jadą od środka, to jest Burask i Elcek. Widzimy już z 7 czołgów, 8 zaświeconych mniej więcej, więc nie spodziewam się, żeby ktoś tu zjeżdżał na dół. Kto może zjeżdżać na dół? Tygrys drugi, Progetto jest zaświecone, okej. Im więcej wiemy, tym lepiej. Centurion jest jeszcze też niewykryty, Elcek zjechał na dół. <clears throat> Nasz Burask obijany, Elcek będzie walczyć z Elcekiem, ale nasz Elcek chyba trochę zaspał. I tak się zastanawiam, co by tutaj zrobić. To jest interesujące, że ten Elcek cały czas żyje, który jeździ sobie po środku. Ja tam taki strzał, powiedzmy, pod pucha, sprawdzę, czy ktoś jest w tych krzakach albo w tych. Okej, nikogo tam nie ma. Jeszcze jest druga opcja do sprawdzania, czyli na przykład te krzaki oraz te krzaki.
Oddam taki strzał. Może coś tam będzie, ale bardziej interesuje mnie to, żeby zobaczyć, czy żarówka mi się zapali po strzale. Nie zapaliła mi się. No to podjeżdżamy. Widzimy, że Elcek tu może być przed nami zaraz. Dobrze byłoby go w końcu rozwalić. O, jest Elcek. Dobra, ja się nawet wychylę. On wjechał tu, no. Okej. Dobra, dobijam LCK. Super. Musimy uważać na to, bo oni mogą się jakoś grupować i jechać do tego naszego miasta. Widzimy też, że czołgi ciężkie mają problem. My na pewno samemu nie przepchniemy tego, to znaczy wystarczy jeden czołg, który... Tam jest artyleria w ogóle, który się dobrze ustawi i tak naprawdę my tam no nie mamy opcji zagrania tego jakoś super, więc wolę dać wsparcie na linii czołgów ciężkich tutaj. Mamy na przykład Tygrysa, od którego się odbijam boku, ale na przykład stąd będę mógł do nich strzelać, jeżeli tak będą grać jak grają. Może jakimś cudem utrzymamy tę bitwę bardziej, w sensie, że ona będzie jakaś dłuższa, bo na razie nie wróżę sukcesu, bo jest minus 6000 HP. Ale tu szukam okazji, będzie Joch do strzelenia. Mam nadzieję, że będzie jeszcze wykryty. Dobra, dostał 426. Progetto tu się wychyla. Są tarapaty, tygrys tutaj, ja zaczynam się cofać. Będzie kolejna próba obrony Częstochowy. Teraz idealnie byłoby dobić tygrysa, bok wieży, tył wieży w sumie bardziej. Dobra, cały czas tu pracuję i cofam się. Jest Progetto. No, nim najlepiej się skupić. Uuu, oberwał za 900. Okej, Progetto nie ma. Jest teraz Isu. Dobrze, obrywa, spłacamy to. Już z minus 6000 robi się minus 4000. Okej, super. Najważniejsze fragi, tylko ten blesk. To jest czołg lekki, który będzie mieszać. No dobra, jakoś ta sytuacja się trochę uspokoiła, natomiast nadal nie jest to dobra sytuacja dla nas. Skoda będzie podjeżdżać. Myślę, czy by nie zagrać w krzakach przy czerwonej linii. Centurion tam się w ogóle pokazał. Skoda będzie ładować, padnie nam prototyp. IS-2-2 zaczyna dojeżdżać. Blesk jest tam. Chyba najlepiej będzie, jak pomogę Super Pershingowi, ale w sumie zaraz nie będzie co zbierać, bo Super Pershing jest na strzał. Tu będzie Skoda, no nie. Wszystkie strony już przegrane i zostaje nam tylko ostatnia szansa na uszkodzenia, czyli tu jeden strzał i może coś w końcówce. Ale ładnie to wchodzi, 419, co by nie mówić. Niby brakuje tych uszkodzeń na minutę, ale jak dobrze posnajpicie, widzieliście w poprzedniej bitwie też dobrze się ustawicie, to tym czołgiem jak najbardziej można te uszkodzenia robić. No i szkoda, że jestem wykryty, ale i tak trzeba oddać ten strzał.
Udało się nie zebrać prawie nic. Blesk spróbuje mnie objechać, czy nie spróbuje? Im dłużej czekam, tym bardziej narażam się na to, że czołgi z pleców do mnie strzelą. I cała reszta podjedzie. Więc nawet ja bym zachęcił tego Bleska. Wceluję się w Jocha. Blesk nie wychyla się na mnie. Dobra, strzelam w Jocha, odwracam się tu. Tam jest jeszcze... O, Kilano jest akurat z tej strony niedobrze. Może... O, odbiłem. Super. Jeszcze jakiś strzał. Tak jest, mamy to 3000. Chyba więcej nie zrobię. To jest koniec! A w ostatniej bitwie mamy chyba najlepsze losowanie, jakie można sobie wymarzyć, bo teraz nasz pancerz nabierze serio znaczenia. Tak za bardzo go nie omawiałem, ale jest dosyć twarda wieża, włazy są średniej wielkości. Ten kadłub dobrze skontowany też potrafi trochę poodbijać, jest duża dolna płyta, też 4-3. <clears throat> Na razie nie będę wjeżdżać, bo nie chcę zbierać tego strzału. O, teraz go sprowokowałem, żeby strzelił, jest Pawlak, on też strzelił. No to ja wjeżdżam, strzelam z bioderka. Ale niestety Pawlak jeszcze przodował. No dobra, ale wymiana 400 za 155 jest jak najbardziej ok. I ogólnie też wam powiem, że paradoksalnie myślę, że nam się trafiła bardzo dobra mapa jak na ten czołg, bo tu bitwy są dosyć wolne, przez co nie potrzebujemy tego kosmicznego DPM-u, którego nie posiadamy. I tutaj cyk, jakaś pestka w środek, cyk tu z prawej. Myślę, że to może być tego typu bitwa, gdzie nasz 122 TM się fajnie sprawdzi. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli dużą cierpliwość do tego wszystkiego. Natomiast Burask wjechał do góry i to jest niedobra informacja, bo on będzie zawsze wkurzać. Więc od razu skupiam się na nim. Oddaję strzał za 364. Arta strzał. Pięknie, petarda. Burask padł, mocna ósemka, bardzo mocna ósemka w tej bitwie. Zastanawiam się, co robić dalej. Można by było coś spróbować z tym Tygrysem, SMMV, ale jeszcze poczekam na środek, bo ten CS może gdzieś tu się pojawić. Miel zjechał na dół, Arta gdzieś tam strzeliła. Zobaczymy, może ktoś tu przejeżdża, może ktoś się jakoś głupio wychyla. A na razie nikogo nie widzę. Uhu, podjechało SMMV. On będzie się odwracać na Buraskę, więc teraz jest moja szansa, żeby go strzelić na przykład tu od boku. No i cyk, pestka wklejona. SMV kolejna będzie podjeżdżać tędy. Więc ja przejadę sobie, tutaj nikogo nie ma, bo Isto sprawdzał. SMV strzelił. Spróbujemy teraz my coś zrobić temu SMV. Z tego co kojarzę, to ma magazynek, więc tak świetnie kolorowo nie będzie. Ale może się skontuje. I cyk, dolna płyta, odbiłem. Ten czołg do kątowania też nie jest zły. Ale gdybym miał go porównać do Lisa albo T44-100, to uważam, że półkę wyżej stoją tamte medy.
Ze względu na to, że te ich działa po prostu lepiej mi siedzą. Szmaltrun do mnie strzela. Ja nie wiem, jak tego nie trafiłem. Widzicie, to jest to. Nie traficie raz i 13 sekund czekacie, nie? To jest bardzo irytujące. No ale macie też alfę, tak? Alfę jak na meda 390, 400, przepraszam, dokładnie, to jest rewelacja. Teraz próbuję wyciągnąć tygrysa. A nadal ten PZ4S, dobra, wchodzi. Na razie skupiam się na nim, bo on może do mnie strzelać. A tygrysa cały czas tu... Znaczy, tygrys mi nie ucieknie, o. Takie mam rozumowanie. Tygrys zjechał co prawda na dół, ale dobra, wychylam się. Co ciekawe, nie będę zjeżdżać na dół, bo boję się, bo ten tygrys ma super uszkodzenia na minutę i może mnie łatwo porobić. Jest na dwa strzały. On w tym momencie oddał, nie wiem by ile strzałów do mnie, ale na pewno sporo. I nawet może bym nie zginął, ale pewnie zostałbym na strzał, albo ta wymiana nie skończyłaby się jakoś super dla mnie dobrze. Aj, super Chaffee. W ogóle IKV gdzieś tam do mnie strzelił. Jeszcze Skillana bez spota. Tygrys będzie się wychylać. Dobra, niestety jestem tyłem, ale na wieżą odbiłem. Teraz nie ma co się bawić, tylko trzeba będzie podjeżdżać do nich. Jeszcze liczyć na to, że coś po asyście wleci. Zdążyłem tak na styk dosłownie. IKV też zdążył do mnie strzelić, nie spodziewałem się do końca. Ale jedziemy po tą Kilana, Achillesa, coś może podświetlę przy okazji. Tu do lewej, żeby uniknąć. Jest T343. Bok wieży. Zdążę, zdążę. 379. Rewelacja. Tak jak wam mówiłem, to jest dobra mapa dla tego czołgu. Bo tu na spokojnie można schematami podjeżdżać, tu pestkę zrobić, tu tamto. I te uszkodzenia fajnie nam się zbierają. Do Kilany nie będę próbować. IKV do mnie strzelił. Kilana co robi? Wychyla się. O, trafiłem 409, super. Ona może do mnie strzelać, ale nie polosuję jej z takiej odległości tylu uszkodzeń. Co prawda jestem bliżej, to ma większe szanse na więcej damage'a, ale i tak to będzie za mało. Achilles i KV. Jeszcze może ta pestka w Achillesa byłaby fajna. On do mnie strzelił. Cyk, ja oddaję. Niestety dwa razy zebrałem, ale i tak jest świetnie. 4200 na liczniku. I KV gdzieś tu może być. Jeszcze asysta wleci pewnie. A może nawet Achillesa dobije? No, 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 no. Nie, nie dobiję. Szkoda w sumie, że się zatrzymałem. Teraz mogę nie zdążyć na tego IKV-a. Niestety nie zdążyłem. Gdybym się nie zatrzymał, to pewnie miałbym więcej uszkodzeń w IKV. Tak to jest. Chciwy traci dwa razy, czy coś takiego. A teraz nie mogę przebić Kilany.
Nie zdążyłem. Myślałem, że w dolną płytę może nie ogarnie, ale jednak ogarnął. No trudno, ale to było 122 TM, moim zdaniem fajna premka, dobra pod zarobki, tylko jest ten brak TPM-u. I to tyle ode mnie, dziękuję wam za odcinek. Pamiętajcie też, że zawsze te premki można sobie potem podmienić, jak wam totalnie nie siądzie. I podkreślam, że 122 TM nie jest taki zły, jak niektórzy go opisują, bo można nim robić wyniki. Trzymajcie się, to elo.